Cześć! Dzisiaj o żyworódce, czyli o bardzo pięknej, fantastycznej roślinie. Popatrzcie, jaka piękna, która bardzo łatwo się hoduje i wyrasta z ogromną łatwością na oknie. Także zapraszam, będzie o bardzo wielu cennych właściwościach tej rośliny. Żyworódka ma ogromne ilości witaminy C, dlatego też żyworódka reguluje nam kwestie związane z odpornością, reguluje bardzo ładnie trawienie, układ trawienny. Oczywiście można ją stosować na zewnątrz, na trudno gojące się rany, bo jest silnie antyzapalna, antybakteryjna, na trądzik, więc zapraszam, każdy z Was może sobie wyhodować ją na swoim oknie. Ja dodaję listek, taki jeden listek, do soku, do miksów, jakichś szejków. Bardzo fajnie się to je. Uważajcie, bo może powodować rozwolnienie, więc nie można przesadzić z jej ilością, stopniowo. Odetnę tutaj taki listek całkiem dorodny. Umyję go i zaraz pokażę Wam, co z tym można zrobić. Możecie używać całe listki. Proszę. Jak je przekroimy, to popatrzcie, tu jest taki żel, soczysty żel i właśnie o ten sok z żyworódki nam chodzi.